Witajcie, kochani, w mojej przestrzeni Droga do Serca. Mam na imię Dorota i bardzo się cieszę, że mogę towarzyszyć Wam w tym wyjątkowym czasie, czasie pełni księżyca w znaku wagi. Dziś przyjrzymy się energii, jaką niesie ta pełnia, która wydarzy się 13 kwietnia 2025 roku. To moment duchowej głębi, zakończeń i nowych początków. A na zakończenie zaproszę Was do krótkiej, uzdrawiającej medytacji pełni, która pomoże oczyścić serce, zharmonizować emocje i połączyć się ze sobą. Kwiecień przynosi nam tak zwaną pełnię różowego księżyca. To piękna nazwa, która pochodzi z tradycji rdzennych Amerykanów i odnosi się nie do koloru księżyca, ale do wiosennych floksów, delikatnych, różowych kwiatów, zakwitających właśnie w tym czasie. W 2025 roku ta pełnia przypada w znaku wagi, w znaku harmonii, piękna, partnerstwa i sprawiedliwości. To czas, w którym relacje zarówno z innymi, jak i z samym sobą wychodzą na pierwszy plan. Pojawia się potrzeba przywrócenia równowagi. Być może pojawi się też pytanie, czy w tej relacji daję i otrzymuję porówno? Czy jestem sobą? Czy gram rolę, by zadowolić innych? To pełnia, która stawia nas przed wewnętrznym lustrem. Może wydobyć na światło dzienne tematy niewypowiedziane, niezamknięte, domagające się uzdrowienia. To dobry moment na refleksję, na kontakt z sercem i na zakończenie pewnych cykli, by zrobić miejsce na nowe. Warto wspomnieć, że Wenus, planeta rządząca wagą, tworzy w tym czasie aspekt z Neptunem. To sprawia, że nasza intuicja, marzenia, duchowość, ale też emocjonalna wrażliwość są wyjątkowo silne. Z jednej strony piękna inspiracja, kontakt z wyższym ja, z drugiej uwaga na iluzję, idealizowanie i emocjonalne mgły. To czas, by odróżnić pragnienie duszy od przywiązania ego.
Czego warto unikać podczas pełni księżyca? Konfliktów i trudnych rozmów. Emocje buzują, łatwiej o nieporozumienia. Impulsywnych decyzji. Energia pełni może zaburzać klarowność. Warto odczekać kilka dni. Przeciążenia się i obowiązków ponad siły. To nie czas na pośpiech. To moment na zwolnienie, uważność i głęboki oddech. A teraz zapraszam do krótkiej, kojącej medytacji pełni. Znajdź dla siebie wygodne miejsce. Możesz usiąść lub się położyć. Upewnij się, że nikt ci nie przeszkodzi. Jesteś już gotowa? Gotowy? Jeżeli tak, zamknij oczy i pozwól sobie po prostu być. Weź głęboki wdech i długi wydech. Jeszcze raz. Wdech i długi wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem twoje ciało rozluźnia się coraz bardziej. Oddychaj spokojnie. Wyobraź sobie, że nad tobą świeci jasny, pełny księżyc. Jego światło delikatnie otula cię od stóp po czubek głowy. Poczuj, jak oczyszcza twoją aurę. Zabiera napięcia, smutek, zmęczenie. Wypowiedz teraz w myślach: uwalniam wszystko, co już mi nie służy. Dziękuję. Żegnam z miłością.
Teraz skup się na sercu. Poczuj ciepło, które się w nim pojawia. To Twoje światło, Twoja prawda, Twoje piękno. Z tego miejsca wypowiedz: jestem gotowa. Jestem gotowy na nowe. Przyjmuję miłość, harmonię i spokój. Zasługuję na życie w równowadze i szczęściu. Pozostań chwilę w ciszy. Oddychaj spokojnie. Oddychaj. Uśmiechnij się do siebie. Przytul siebie w myślach. Tak jakbyś przytulała swoją wewnętrzną dziewczynkę. Tak jakbyś przytulał swojego wewnętrznego chłopca. Powoli wróć do tu i teraz. Porusz delikatnie palcami u rąk i u nóg. Otwórz oczy. Dziękuję Ci, że byłaś, że byłeś tutaj ze mną. Jeśli ta medytacja była dla Ciebie pomocna, zostaw serduszko, komentarz i subskrypcję. Niech ta pełnia przyniesie Ci ukojenie, klarowność i odwagę, by iść za głosem serca.